Bardzo sympatyczna akcja, dzielimy się jajkiem, trochę w przenośni. Najlepsze życzenie dla mieszkańców Kielc, regionu świętokrzyskiego. Rozdawaliśmy sympatyczne sikaweczki, te, te stare, tradycyjne jajeczka, które wszyscy pamiętamy z dzieciństwa. Bardzo miłe reakcje mieszkańców regionu, także takie ludowe pozdrowienie w okresie przedświątecznym. Przy okazji też trochę już o zbliżających się eurowyborach rozmawialiśmy. Byli z nami kandydaci do Europarlamentu z P S L. Także jeszcze raz przy tej okazji najlepsze życzenia na Wielkanoc.